Siema, widzimy się więc tak, naprawiłem kamerę, słuchajcie, dzięki za aktywność ostatnio na kanale, bo jest was naprawdę sporo, sporo wyświetleń, sporo nowych widzów. Wszystkie nowe osoby od razu zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, bo na tym kanale we wtorki, czwartki i soboty odcinki o 16:30. Słuchajcie, dzisiaj jest obietnica grafika, albo grafik wam coś obiecał. Część szósta, piąta, nie wiem, czyli przegląd waszych grupek. Będę przeglądał nasze grupy Prozuraki na Facebooku, na Discordzie, sprawdzał wasze prace, zobaczymy, ile będzie fanartów, ile ciekawych rzeczy na kreatywności, jakie będą memy. Jeżeli ty chcesz dołączyć do naszej ekipy, tak jak mówię, zostaw suba na kanale, wbijaj na Discorda i Facebooka, linki w opisie, wbijaj na Instagram, link również w opisie, wbijaj na mój kanał gamingowy Prozu, jeżeli masz ochotę, tam są praktycznie daily odcinki ostatnio. Słuchajcie, taka bluza haftowana w kolorze białym i czarnym u mnie na sklepie na prozuwear.tetris.com, serdecznie je polecam, bo materiał jest naprawdę zarąbisty, fajnie wykonane, proste wzorki. Jak nie chcecie czegoś przebajerowanego, tylko coś fajnego, prostego do noszenia wszędzie, zapraszam serdecznie, link również w opisie. Bez zbędnego gadania, jak wam się podoba ta seria, zostaw łapkę w górę, pomóż się rozwinąć kanałowi, napisz jakiś bezsensowny komentarz, albo sensowny, jak sama bądź sam uważasz. Lecimy prosto na grupkę na Facebooku. Dobra, jesteśmy na grupce na Facebooku i od tego zacznijmy, więc zobaczmy, z czym tu się jedzą ostatnie prace. O Jezu, przepraszam. Piotrek Malicki, praca z wczoraj, przyznam, że wyobrażałem to sobie nieco lepiej, ale i tak jestem zadowolony. O Jezu, fajny gryf. Dlaczego? Aha, okej, on ma taki łańcuch z jakimś sygnetem, ewidentnie. Korona dziwna, to prawda, korona jest bardzo 2D, powinna być bardziej zaokrąglona, to powinno być bardziej wtopione już tam do tyłu. Ale poza tym bardzo, bardzo spoko. Właśnie fajna, ktoś pisze, więc kwestia gustu, ale wydaje mi się, że faktycznie powinna być trochę bardziej zawinięta do środka. Poza tym trochę ciemna praca, ja też mam bardzo pod światło, o, tutaj na tym monitorze widzę lepiej. Wygląda spoko, okej. Ciekawe, pobaw się tym, żeby bardziej zarysowywać formę, żeby skrzydła i te pióra poszczególne były bardziej widoczne. Poza tym, no ja poznałem, że to jest gryf bardzo przyjemnie zrobiony w takich ciemnych barwach. Kiedyś podobne smoki rysowałem, jak wchodziłem w świat digitalu, więc bardzo, bardzo spoko. Okej, tutaj mamy od Adriana Medyka jakieś anime ewidentnie. Pierwsze jest takie wrażenie, że trochę jest tutaj za nisko ułożona twarz, w sensie usta. Chyba, tak mi się wydaje, coś z tą twarzą jest nie tak. Ta jest już trochę lepsza, ale i tak bym usta delikatnie wyżej podciągnął. Jakoś takie mam wrażenie. Twarz jakieś takie długie, o, no trochę tak, faktycznie, ale zgaduję, że taki masz styl, więc no kozak. Trochę bym podciągnął faktycznie buźki wyżej, ale poza tym spoko. Ręce, ułożenie postaci, dłoń, mimika, bardzo, bardzo okej, jakby nie wiem, czy to jest twoje, czy jest faktycznie od kogoś to zwinięte, ale twarz jest faktycznie troszkę za długa. <laughs> Ale że memy na grupie facebookowej są? Ja chcę wejść do łazienki za potrzebą. Siostra wchodzi pierwsza i mówi, że zaraz wyjdzie. Ja stojący już 4 godziny pod drzwiami, czekając, jak siostra wyjdzie. Każdy, kto miał rodzeństwo większe niż dwójka przynajmniej, czytajcie wy, brat, powiedzmy siostra i ktoś jeszcze, no to no ja tak miałem, nie? Dwóch braci, siora i ja byłem najmłodszy, więc miałem najmniej do gadania. Jedna toaleta i rodzice, to był dramat. A tutaj konkretny realizm od Andrzeja Portki. Andrzej 99% skończona, ale że obiecałem, że dziś wstawię, to wstawiam, bo na dziś już kończę.
No, naprawdę spoko, naprawdę spoko. Pierwsze rzuty widzę. No oczywiście delikatnie to jest pobrudzone, pewnie było mocno rozcierane, ale poza tym, no mi się podoba, kurczę, nie wiem, jaki ta pani ma nos, czy ma taki bardzo, bardzo mocno zarysowany, ale no ewidentnie jest to dobrze zrobione. Mi się bardzo podobają włosy szczególnie. Fajnie pasma są rozrysowane. Szacun, Andrzej, dobra robota. Okej, brakuje kilku klatek, bo ta noga powinna iść przed tę nogę, czyli tylna noga powinna, zobaczcie, jak idziemy tak o, cyk, żeby one robiły nożyce. Wiesz, muszą robić nożyce, a nie, że ta noga idzie od tej pozycji do tej i nagle ta idzie do przodu. To tak wygląda dziwne chodzenie, nie? Bo chodzenie powinno wyglądać tak o, cyk, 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 a twoje chodzenie jest jakby dostawianie tylnej nogi do tej przedniej na tę samą odległość. No krok się zrobi jeden, nie? To bym zmienił Kubuc, poza tym jest potencjał naprawdę git. Rób sobie to dalej, bo jestem ciekaw efektów w przyszłości. Okej, to jakiś digitalowy miecz, kurczę, czy to jest tostuń? Tak mi się wydaje, że to jest tostuń. Bardzo spoko, widzę, że się rozwijasz w temacie. No okej, jakieś satany, maś, jakiejś dziwnej maści. Pewnie jakiś, kurczę, wygląda, jakby to była krew demona, może coś takiego. Jakiś demoniczny miecz to jest ewidentnie zaznaczony. Bardzo od razu pierwsze skojarzenie z Adventure Questem. Była taka gierka kiedyś flashowa, Adventure Quest i potem był Adventure Quest Worlds, gdzie to było otwartym już, znaczy otwartym, to było na przeglądarce, więc była arenowa. Jakby arenowy podział był na sektory między graczami, gdzie się mogliśmy widzieć wszyscy, ale bardzo, bardzo podobny styl. Spoko, jakby bardzo prosta, fajna broń, do jakiejś gierki flashowej 2D, coś takiego by się jak najbardziej nadawała. Sword and Sandals, jakbym taką zobaczył, to bym ją od razu pewnie kupił, chciałbym ją mieć, ok? Więc bardzo, bardzo spoko. Od Bartosza mamy cały fanart ekipy. Fanart dla Prozura na Discorda przyjaciółka wstawi, bo ja niestety mam bana. O, co się stało, że masz bana, stary? Daj znać, co się stało, bo jak żeś nakombinował, to żeś wyleciał na amen, ale jak robisz fanarty, to nie wydaje mi się, żebyś był trolem, który nakombinował. Jak wyszedłeś sam i dostałeś bana, to się odwołaj do moderacji, zobaczymy, sprawdzimy logi, może się uda ciebie przywrócić. Bardzo spoko, no jest cała, cała śmietanka. Cała ekipa jest, nie moderacja, cała ekipa jest. Rozkminiam tylko, kto jest miśkiem. Poczekaj, czy ja coś przegapiłem? Wante ja, Blusiu, Vasquez, Myszka, Rose. Oczywiście, że Inki, no Rudy, ale pewnie się będę głupio czuł, jak to będę montował, no nie wiem, dobra, ale bardzo dziękujemy, lecimy dalej, spoko, jakby nie mogę oceniać, bo to jest zbyt subiektywne teraz w moich oczach, nie? Od Mai Kozaczuk bardzo fajna, stylizowana praca, lubię bardzo takie właśnie proste, fajne, długopisowe, pewnie na szybko, żeby sobie usiąść i po prostu porysować w wolnej chwili, jakby w przerwie. Tak jak mówię, ostatnio był odcinek z moimi starymi rysunkami, ja to bardzo często robiłem, to bardzo rozwijające jest i jakby ja mam wrażenie, że taki etap jest potrzebny, żeby sobie po prostu usiąść, kawa, herbata, cokolwiek, woda z cytryną Bierzesz sobie długopis, bierzesz sobie ołówek i rysujesz po prostu, co ci wyobraźnia podsunie. Bardzo spoko. Ja lubię takie rzeczy i jakby nie jestem w stanie ich nawet krytykować, bo sam to robiłem, wiem, że były moje prace też niedokładne, więc nie chcę się doszukiwać niczego. Ja szanuję bardzo i lecimy dalej. Chociaż dobra, no ta dłoń się bardzo rzuca w oczy, okej? Ta dłoń w porównaniu do tej, no rzuca się niesamowicie w oczy. Tyle z mojej strony ogólnie bardzo spoko. Okej, mamy pastę nawet animowaną.
Bądź mną. Idziesz z babcią, na chodniku widzisz 10 złotych. Chcesz je podnieść, a babcia kopie cię w rękę. Pytasz się, co to odpierdzielasz. Babcia mówi, że pod żadnym pozorem z ziemi się nie podnosi. Idziecie dalej, na ziemi leży 20 złotych. Babcia, zanim zapytasz, odpowiada, że z ziemi się nie podnosi. Już wkurzony idziesz dalej. Na ziemi widzisz 50 złotych. Mówisz babci, że teraz to nie może ci odmówić. Babcia patrzy na ciebie wzrokiem typu sam wiesz. Idziecie dalej, babcia się potyka i upada na ziemię. Babcia chce, żebyś pomógł jej wstać.
Z ziemi się nie podnosi. Znam stary tekst, fajnie, że coś sobie działasz. Tak jak już mówiłem, past się nie ocenia, bo to jest tak banalne, tak proste w swojej formie, że ciężko jest coś ocenić. Spoko, fajny storytelling, widzę, że jest dużo reakcji śmieszkowych, więc ludziom się podobało, o to chodzi. Rób sobie, lepiej robić coś niż robić nic. Ja życzę sukcesów i powodzenia. <laughs> I dobrym memuszkiem od Bartka kończymy przegląd grupki. Fajnie, że robicie też tutaj memy, bo ta grupa w końcu będzie miała szansę z Discordem, żeby też tutaj się poudzielać, okej? Ludzie czekający na powrót JJ Jokera, ludzie czekający na Draw My Life Prozura, oj tak, tak. <laughs> Oj tak, tak. To chyba było na przeglądzie, nie wydaje mi się. W sensie tych memów z Draw My Life'em było już naprawdę dużo, ale na pewno nie ten konkretny. Dobra, słuchajcie, i tym gestem możemy ładnie skończyć grupkę. Lecimy na Discorda. Fajnie, cieszę się, że też tutaj się udzielacie, bo w końcu jest jakiś rywal dla Discorda naszego. Dobra, jak jesteśmy w klimacie śmieszkowym, to przejrzyjmy sobie memy. Od razu mówię, czemu nie ma też przeglądu od moderacji. Myślę, że ekipa nagra mi to jeszcze raz. Były jakieś problemy z dźwiękiem, co wam będę mówił dużo. Oglądałem to nagranie, było śmieszne, ale niestety było, kurczę, nagrane średnio i miałem problem, żeby to ogarnąć, nie? Dobra, gdzieś tutaj może skończyliśmy? <laughs> Okej, może być, że tutaj. Od Garmora, zdjęcia zrobione chwilę przed tragedią. Cyk, cyk, cyk. I oczywiście Prozu łapiący kamerę w jednym z ostatnich filmów. Tutaj było blisko, okej? Jeszcze dzisiaj mi się schrzaniła, więc oj, coś tam się mogło spierniczyć z nią, ewidentnie. Dobra, lecimy <laughs> dalej. Prozu na przeglądzie powinien zrobić parę memicznych scenek, bo brakuje kontentu na memy. Wiecie co? Ja planuję to od dłuższego czasu. Mam green screena przecież. Rozwinę green screena kiedyś, ubiorę się w jakieś śmieszne outfity, porobię parę scenek i zrobimy konkurs z jakimiś fajnymi nagrodami na to, żebyście z tych scenek ułożyli historyjkę. To jest za granicą popularne. W Polsce chyba robił to Gimper, tylko i wyłącznie z takich większych twórców, których kojarzę. Chcecie coś takiego? Dajcie znać. Green Screen Contest po prostu zrobimy dla grafików. Myślę, że to będzie fajny pomysł. Wtedy wam przygotuję elegancko film z tym. Oznaczymy to i będziecie wiedzieli, że to będą dobre sceny do wykorzystywania. <laughs> Co to za ujęcie w ogóle, kiedy w końcu rozplątałeś słuchawki. Makcen, bardzo ładne podsumowanie. Ktoś robi mem z Draw My Life, Prozuraki.
Beczka. Ja nie pokazuję już memów z Draw My Life, bo to już jest tak przerąbany temat, żeby nie powiedzieć brzydko. Lecimy dalej. Od Jodeła mamy. Chyba powinienem zacząć przeglądać kreatywność, lecz mi się nie. <laughs> Zbieram na chęci, okej. Nie, no dobra, dzisiaj przyjrzymy kreatywność na pewno. <laughs> Od Sky'a, ośmioletni ja. <laughs> Przede wszystkim zdjęcie wam tego bardzo dobre u mnie. Ośmioletni ja myślący, że mama nie żyje, bo wraca z zakupów dłużej niż zwykle, bo że każdy to przechodził, naprawdę każdy. I jeszcze był ten stres zawsze, jak nie miało się kasy, a trzeba było czekać w kolejce z zakupami już, wiecie, gdzie pani kasowała, jak się jeszcze nie miało siana, a mama po coś tam skoczyła, nie? To był zawsze ten stres, to był większy stres, albo porównywalny stres, okej? <laughs> Ale że Inki jest już nawet na Reddicie? Getting Inky on a Friday night. <laughs> No to nieźle, Inuś, nieźle. O czymś tam nie mówisz ewidentnie. <laughs> Nie no kurczę. <laughs> Kiedy otwierasz nowe okno w przeglądarce, żeby wywietrzyć pokój. <laughs> Minus 500 IQ. Kto zrobił oryginalnie tę przeróbkę? Ja już nawet nie pamiętam. <laughs> Prozu na kanale gamingowym, prozu na głównym kanale. Jest to trochę prawda. Nie zawsze, ale czasem się zdarza, że się zdenerwuję. No słuchajcie, w Valheimie miałem ostatnio odcinek, gdzie chyba zginąłem z 10 razy na zimie w jednym miejscu, idąc po to samo ciało, więc to było zabawnie, okej? Dla was było zabawnie, dla mnie było męcząco. Wracałem po to ciało chyba z 3 albo 4 godziny. <laughs> Orlesik o kapturze. Oj tak, Kaptur, widziałem setkę twoich memów. Nie, no, może przesadzam, ale tak z 10 było spokojnie od Kaptura pod rząd. Kaptur robi masę memów o Draw My Life, żaden się nie przyjął, też Kaptur, to zrobię więcej, to jest prawda, Kaptur. Jak znajdę jakiś fajny mem od ciebie, to go pokażę, bo widziałem, że się starasz mocno. I kude krytyk, no to co? <laughs> Memy o tym, że memy o Draw My Life nie są śmieszne, też nie są śmieszne, to też prawda, dlatego ich też nie pokazuję. <laughs> No to jest akurat śmieszne, okej? To jest jeden z memów o Draw My Life, który jest śmieszny. Prozuraki, kiedy Prozu w końcu wstawi Draw My Life? I've seen enough. <laughs> Widziałem wystarczająco i cyk do nieba prosto. No tak, no, to prawda. Teraz to już nawet sam na to czekam, szczerze, wiecie? Mam fajne zlecenie, które wam też niedługo pokażę, bo robię naprawdę ciekawą serię koszulek. Trochę mam wrażenie, że wyjdę z tym na wyżyny swoich umiejętności, bo naprawdę ciekawe są te projekty. I jak wam to już pokażę, no to myślę, że potem już linia prosta do Draw My Life. Ja też mówiłem na podcaście u Matt Podcast. Jeżeli nie widzieliście, możecie sobie zobaczyć prozurę Matt Podcast, na pewno wam wyskoczy. Tylko ten nowszy, ten z tego miesiąca, z lutego 2021. Tam też mówiłem trochę o sytuacji z Draw My Life, jak to faktycznie wygląda. Także myślę, że no trochę się tam dowiecie. <laughs> Dobra, Kaptur. Zrobiłeś jeden, który jest śmieszny, bo dałeś duży effort. <laughs> I coś... <laughs> Nie wierzę.
Ty żeś to wyciągnął. Draw my life już dzisiaj, no nieźle. Aż odkopałbym ten post, żeby zobaczyć faktycznie, ale mi się nie chce szczerze, ale szanuję. To był już wysiłek, żeby to zrobić. Trzeba dbać o prozuraki i wstawiać filmy, które się obiecało, szkoda, że nie umiem czytać. Halo, wszystko jest, Kaptur, wszystko jest poza tym Draw My Life'em. O dobra, okej. Dobrze, że to znalazłem, bo przypomnieliście mi o tej kreatywności. Dobra, wiecie co? To w takim razie memy. Halo, Wante? Kiedy uderzysz się w mały palec u stopy? Powiem wam tak. <laughs> Smokser szóstki to nawet nie jest on. <coughs> I to jest śmieszny memik, który możemy skończyć. Słuchajcie, dzień 2033 nadal nic nie podejrzewają. <laughs> Powiem tak. Skończmy memy, lećmy na fanarty, żebyśmy jeszcze mieli czas na kreatywność. Ale tutaj widzę, że tam jest jeszcze <laughs> potęga na dole. Oj, tu jeszcze trochę memuchów jest śmiesznych. Dobra, wracamy na fanarty i teraz tak. Prozu jajo na dzień dobry od roku. Spoko. I mamy od gorącego ramena prozu z sześciopakiem bez klatki piersiowej. To jest ciekawy, interesujący zamysł. Albo jestem formą na kostki lodu tutaj. Ale ogólnie bardzo dziękuję, bardzo, bardzo spoko. Dobra, słuchajcie, będę przeklikiwał wam najlepsze, bo jakbym chciał pokazać wszystkie, to kreatywności bym nie pokazał znowu. No to jak najlepsze, to od Aritonisk mamy szereg wzóry. <laughs> Nie, dobra, lecimy dalej. Okej. Ale że dziewczynki robią tutaj fanarty, to pewnie odmyka. Tak, Sky wrzucił, że to jest fanart odmyka. <laughs> Bardzo dziękuję. Nic nie mówię. MovPen. Kurczę, jak to jest aplikacja, muszę sobie ogarnąć, jeżeli to jest faktycznie czymś takim. Tego VR-a muszę zamówić w końcu i posprawdzać te rzeczy na VR-a, bo tam jest tyle fajnych aplikacji kreatywnych, artystycznych. Ej, jest 14:30, muszę się spieszyć z odcinkiem, żeby wam go jeszcze dzisiaj wrzucić. Pisałem wam na społeczności, że padła mi kamera i zacząłem to nagrywać dosyć późno. Dobra, lecimy dalej. Od Trumpka mamy ciekawe podejście do fanartu. Ciekawa stylistyka. Od Karolakach mamy fan pozurę. <laughs> Bardzo spoko. Do platformówki by się nadawał niesamowicie. Naprawdę by się nadawał do jakiejś platformówki. <laughs> Od Wetusia baner do Discorda lub kanału gamingowego. Ej. <laughs> Ja sobie to zapiszę. <laughs> To jest za mocne. Od Kamzo bardzo ładny taki papuśny zurę. Od Szalonej Kazi mamy kubek, okej. To dalej potwierdza, że włosy i broda robią cały imidż. Prozu Valheim od Antka. No w końcu ktoś to ogląda też kanał gamingowy. Jezu, jaki jestem dumny. Aż zaklaszczę, Antek. Dziękuję ci bardzo, bo to mi tylko pokazuje, że ktoś oglądał serię, żeby zrobić tego fanarta, bo to trzeba zrozumieć, okej? Trzeba skumać. Nawet mam pas cholernego Megingjorda. Tak jest. Czekam na drzewo życia z Valheima. Jezu, jak ktoś w końcu zrobi jakiś cholerny fanart, jak jest najazd na to drzewo. Mam w Valheimie drzewo, a to nie będę wam opowiadał zresztą. Jak chcecie wiedzieć, o co chodzi, wpadajcie na kanał gamingowy Prozu, macie w opisie. O, skin do Minecrafta! Ale świetny! Rax PSD. Stworzyłam skina, wiem, że już dawno chyba nie grasz w Minecrafta, ale no może kiedyś się przyda. Wory pod oczami to grafika, pozycja obowiązkowa, prawda. I wysłałam też, jak się prezentuje, nie zwracajcie uwagi na te partikle z tyłu. Ej, spoko, ja sobie to też zapisuję od razu. A to po to, czekaj, skin MC.
Po to sobie go zapisuję, bo będę chciał wrócić do Hypixela i do Skyblocka, myślę, na gamingowym też z Vasquezem, bo tam gadaliśmy sobie o tym, więc może będzie fajny skin do obu kontentów i na kanał ten główny, artystyczny i na gamingowy, więc fajnie. Win-win sytuacja, bardzo dziękuję. Ale że Filiku też zrobił skina do Minecraft? No trochę się napracowałem, jak ktoś mi rzuca wyzwanie, to musiałem odpowiedzieć. Jak ktoś chce skina, to PW, to dam link, okej, poka. Też jest fajnie zrobione i są moje buty. Tu są błękitne. Gdyby buty były zmienione na czerwone, to by było perfekcyjnie. Może już sobie sam go przemaluję po prostu, ale bardzo dziękuję, ten jest naprawdę, naprawdę sztosem. Okej, Basia wrzuciła też, że mamy autora rysunku Leśnik, to już widzieliśmy na grupce. Fajnie, że tutaj jest. To mówię, pogadamy o tym banie, zobaczymy, co tam się stało z tobą. Film zrobiłem jako kotozurę. Ja się chcę dokopać, bo widziałem, że chłopaki mi mówili, w ogóle ekipa się jarała, że jest remaster Arta Sosny z ostatniego odcinka, który służył mi za kamerkę. Ja chcę go dzisiaj pokazać koniecznie. Okej, Filiku, widzę, rendery robi na miniaturki. Oj stary, my tu się musimy dogadać, jak ty takie rzeczy potrafisz robić. A kurde, to jest fajne na miniaturkę, dać tylko jakiś napis i z głowy jest naprawdę bardzo, bardzo fajna miniatura. Oj Filiku, ja wiesz co, ja ci wyślę tak gustownie zaproszenie do znajomych. Przyjmij w wolnej chwili. I poszło. Okej, Seweryn Arts, prozu jako Mona Lisa. <sighs> Taka trochę w klimatach Mulan, bym powiedział. Spoko, ciekawy styl, tylko nie wiem, jak mam zareagować. <laughs> Praca, praca. Proste, że pełen z tego, z Warcrafta trójeczki. <laughs> Kalpix dodał selfie z idolem. <laughs> Bardzo spoko. Co to jest to? Prozu banuje. <laughs> Nie, no przestańcie. Art serwerowy, ja pierdziule. Czy ktoś pozna wszystkich? Tu jest cała ekipa piwniczaków, ludzi z salonu, z groty. No mógłbym zacząć wymieniać, bo część tutaj poznaję oczywiście. Oczywiście Pilmi, Owca, Sosna, Rose, jakby na pierwszy rzut oka, nie? Ale nie chcę się podejmować, idziemy dalej. Okej, jest od Sky'a jeszcze i jest wyżej ta praca, o której wam mówiłem, więc myślę, że tym skończymy i pójdziemy na kreatywność. Witam na dzisiejszym wstawie prac Sky'a, okej, stary, już tam się nie flexuj za bardzo, <laughs> po prostu sprawdzimy. Nie, bardzo ładny fanarcik, spoko, jest bardzo, bardzo przyjemny. Na wlepkę by się nadawał wręcz, bardzo spoko. Ale tutaj od S. Paulo czy Pawlo mamy piątkowy wieczór po godzinach pracy, udało mi się skończyć ważny projekt i nareszcie masz czas na odpoczynek. Jesteś senny, nie wyłączając wyświetlacza, opierasz głowę na biurku, bryza rześkiego powietrza wpada do pokoju, okej, okej, okej. Art zainspirowany pracą Sosny, ja to widziałem, to mi wysłali. Ekipa mi to pokazała już, ja byłem taki... No nic dodać i co ująć, ja pierniczę, zajebisty remaster w 4K po prostu, jeżeli chodzi o jakość, nie? Ale naprawdę, art od Sosny był już wybitny, ale to jest wow. S. Piękna sprawa, naprawdę ogromny szacun skilla i dziękuję bardzo, bo tu było dużo, dużo czasu w to poświęcone. Ja przeczytajmy jeszcze historię od Sky'a, żeby nie być, kurczę, że opluliśmy. Projekt, na którym spędziłem zdecydowanie dużo czasu, 20 lat medytacji, 10 lat w zakonie, 4 lata mieszkania w Afryce z szamanami. Wszystko po to, aby zrobić to dzieło. Zapraszam was na art, okej.
Dobra, <laughs> całkiem spoko opis, ale no tutaj był bardzo, bardzo duży effort, dlatego cię po prostu to przykryło, ale cieszę się, że spróbowałeś się jakoś wyróżnić, okej? I Karolak, praca od Toxodis, zainspirowany miniaturkami z drugiego kanału Prozu, rozjechani, zobaczcie! Kurde! Poprawię, chyba ją wykorzystam i wrzucę na kanał. Jak będziecie chcieli, to może faktycznie, kurczę, może nawiążę współpracę z kimś. Potrzebuję właśnie takich prostych miniaturek na kanał gamingowy, a mi często się nie chce, nie mam czasu, albo nie mam pomysłu. Bardzo spoko miniaturka, naprawdę bardzo spoko. I od Unknown mamy taki prozu w trochę innym stylu wydania Panda Soczek, żeby nie było. Cyk. A, czyli ten napis po prostu oznacza rysuj. Ej, bardzo spoko na awatar. Też pobiorę. I słuchajcie, bez zbędnego gadania lecimy na jednym longu na kreatywność, bo tutaj naprawdę też trzeba posprawdzać pracę. Przede wszystkim tak, drugi fanart dla Elka od Nocnej Fifi. Ależ ty masz fajny styl, to naprawdę wygląda jak rendery 3D. Ja ci już chyba ostatnio powiedziałem, jak sprawdzałem kreatywność, że to wygląda jak rendery 3D, bardzo spoko. Aloesa mamy coś takiego. Miało być puchate, masz puchate, okej. No taki powiedzmy, że bardziej wygląda jak emeraldowy, nie? Jakby było z kryształów, ale przez to, że tak jest zarysowane pod kosem, to wygląda faktycznie jak futerko. Bardzo spoko. Zwiększyłbym tylko trochę kontrast na obrysie, żeby było bardziej widoczne. Tutaj też jest dużo ciekawych prac. Zobaczcie, jakiś lisek od roku. Śnieżek Senpai, moje życie w pigułce. Ale spoko. Bardzo, bo nie wiem, czy to jest oryginalne twoje, czy to jest na podstawie jakiegoś anime, ale mogłoby być anime. Spoko. Pewnie jest z jakiegoś anime, jak mnie mam i teraz wychodzę na głupkę, ale ja nie oglądam, więc musicie mi wybaczyć ignorancję. Tutaj progres autoportretu od Unknown. No jest progres ewidentny. Popracowałbym tylko jeszcze nad anatomią, jeżeli chodzi o ciało, nie? Ręce, długość i tak dalej, dłonie, ale twarz na pewno jest dużo, dużo lepsza. Znacząca poprawa jest. To oczko chyba mogło troszkę uciec, bo powinno być trochę bardziej wyżej osadzone i bliżej lewej strony. Ogólnie bardzo spoko. Od Boilera mamy coś takiego. Jak to wygląda? Ja wszędzie widzę tę grę, naprawdę. Ale no nie powiecie mi, że nie. Taki skin do Amonga byłby dosyć przerażający, nie? Ale bardzo, bardzo fajnie uzyskane kontury twarzy, ogólnie forma twarzy jest ciekawa. To jest ciekawe. Boiler jest zresztą no, zajebistym artystą, no już tyle prac od ciebie widziałem, bardzo dobrych, że nie dziwi mnie to wcale. <laughs> Nie będę czytał, ale... <laughs> Czemu to jest chy? Do you want? Okej, bardzo spoko narysowane też. Fajny styl do pop-upów, do jakichś takich prostych animacji wychodzących z ekranu. Bardzo, bardzo przyjemne. Tutaj Wojo chyba rysuje figurki, w sensie będzie je malował, z tego co wiem, albo je składał po prostu. Bardzo spoko to wygląda. Od Suchin albo Suchene po prostu. 30 minut challenge, dzień czwarty. Jak na pół godziny bardzo spoko. To już jest, oj, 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 to już jest ciekawe. Z tłem, ze wszystkim pół godziny? Zajebisty czas. I zobaczcie, jakie ułatwienie narysowania jaskini, co nie? Prosty łuk, dosyć mocny cień, koniec. Bardzo dobre. <laughs> <laughs> Awek dla Lilinki, przepięknie sformułowany, skonstruowany. Od Jodeła, awatar dla Lilinki, który pije atrament. Tu mamy też coś ciekawego, zobaczcie, bardzo ładna praca ołówkiem. Widziałem wielokrotnie już to zdjęcie kiedyś, było bardzo, bardzo popularne, jak je rysowali. Marita 13, spoko wykonanie, podoba mi się. Ale gęste rzęsy ma strasznie, nie? Też mogło tak być na zdjęciu. Słuchajcie, dotarliśmy do końca. Andzik tutaj wrzuciła swój szkic. Bardzo na razie prosty, więc nie ma co się wypowiadać. Więc możemy, myślę, że kończyć. Dłuższy dzisiaj chyba przegląd. Nie wiem, czy zdążę go zmontować, postaram się zdążyć. Słuchajcie, teraz kończymy sobie tym momentem właśnie nasz przegląd Discorda. Tak jak mówiłem, grafik wam coś obiecał, więc co tydzień będzie przeglądzik grupy i Discorda, więc wrzucajcie swoje memy, fanarty i kreatywne prace, a ja będę to oceniał. Możecie to robić zarówno na facebookowej grupie, jak i na Discordzie Prozuraki. Takie bluzy i wiele innych na prozuer.tetris.com. Naprawdę serdecznie polecam. Ja sobie akurat oversize'a wziąłem, bo często w nich chodzę po chacie albo wyjeżdżam sobie do znajomych. Bo ja jestem takim introwertykiem, że ja i tak nigdzie nie jeżdżę, jak jeżdżę na spotkania, to ubieram garnitur, więc im luźniejsza dla mnie, tym jest lepsza. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, ja byłem Prozure, wy byliście wy. Widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16:30 na tym kanale i praktycznie codziennie o 16:00 na kanale gamingowym, więc wbijajcie i tam. Cześć!